Dla ptaka życie w Walii to raj. Nic bardziej mylnego. Ptaki muszą pracować od świtu do nocy, by znaleźć pożywienie i wodę. Jeśli tego nie zrobią, zginą. Muszą stawić czoło żywiołom. Przetrwanie, zwłaszcza zimą, jest wyjątkowo trudne. Wiosną zaś każdą chwilę zajmuje im rodzina. Do tego jeszcze muszą radzić sobie z nami, naszym towarzystwem i sztucznym krajobrazem.
In this series, I'm going to be finding out what a bird's life is really like in Wales.
Dziś spróbujemy dowiedzieć się, jak naprawdę wygląda życie walijskich ptaków.
I'm going to be discovering the vast array of species we have here, and I'm going to be probing into their secret lives.
Poznamy mieszkające tu gatunki oraz ich skrzętnie skrywane tajemnice. Tajemnice ptaków. Te gołębie założyły gniazdo w samym środku Cardiff. Budowa zajęła im tydzień. Samica złożyła jaja. Ona i jej partner przez 3 tygodnie na zmianę je wysiadywali. 4 dni temu wykluły się pisklęta. Wszystko szło dobrze, dopóki na rodzinę nie spadł cios. Gniazdo namierzył krogulec. Samica uciekła. Wiedziała, że nie zdoła obronić młodych przed tym bezwzględnym drapieżnikiem. Krogulec zabił pisklęta i zjadł je. Tak wygląda brutalna rzeczywistość ptasiego świata. Dziś dowiemy się, jak ptaki bronią się przed polującymi na nie drapieżnikami, a także przed żywiołem przyrody. Życie na krawędzi. W tym lesie, niedaleko Anglesey, pewien ptak podjął decyzję, która naraża jego pisklęta na śmiertelne niebezpieczeństwo.
This is really odd.
Dziwne.
It's autumn, it's obviously autumn.
Jest jesień, co widzi każdy.
You've got leaves all over the floor here.
Wszędzie leżą liście, drzewa zmieniły kolor.
The trees have all changed colour. But come with me, come in here and have a look at this.
Tymczasem
Just in front of me here, at the base of this stump, just down there, is a mallard sitting on eggs in the middle of October.
Tu, przy tym pieńku. Widzicie? Kaczka krzyżówka siedzi na jajach. W połowie października.
Mallards usually nest anytime between late February and July, early August maybe.
Ten gatunek zwykle wysiaduje jaja od lutego do lipca, góra sierpnia.
So why is a mallard sitting down there now?
Co w takim razie się dzieje?
Well, we've had a month of really mild, warm weather, and I think that they're confused.
Od kilku miesięcy utrzymuje się ładna pogoda i wszystko jej się pokręciło.
They think it's spring, so they thought, oh wow, it's spring, right, let's mate, let's lay eggs.
Myśli, że wciąż jest wiosna. A skoro wiosna, to pora godów i składania jaj.
And that's exactly what they've done. She's just really well hidden at the base of that stump.
Proszę zwrócić uwagę, jak dobrze się zakamuflowała. Zima zbliża się wielkimi krokami. Nikłe szanse, że potomstwo tej kaczki zdołają przetrwać. Nawet gdyby pisklęta się wykluły, maluchy nie zniosłyby mrozu. Właśnie dlatego większość ptaków wybiera wiosnę na gniazdowanie. Robi się cieplej, a to znaczy, że nie brakuje pożywienia na lądzie ani w wodzie. To czas, gdy wszystko budzi się do życia. Ptakom żyjącym w lesie nie brakuje wtedy gąsienic objadających się młodymi listkami. Dlatego do walijskich lasów tłumnie ściągają wtedy ptaki migrujące. O tym, że jego potomstwo ma tu największe szanse przetrwania, wie także piecuszek, który przyleciał aż z Afryki. To urocze gospodarstwo wybrała sobie też pleszka. Ona też przyleciała z Afryki. Zwykle zakłada gniazdo w dziuplach, ale ta para wybrała szczelinę w murze obory. Samica nie ma tak żywego ubarwienia jak partner. Oboje na zmianę zdobywają pożywienie dla młodych. W okolicy nie brakuje larw owadów, więc pisklęta nie mogą narzekać. Większość drobnych ptaków migrujących, które spędzają wiosnę w Walii, żywi się owadami. To dla nich pora obfitości. Te jaskółki wybrały Brecon Beacons. Wilgotny, łagodny klimat Walii sprzyja pojawianiu się rojów drobnych owadów, podstawowego składnika diety jaskółek. Zwłaszcza że owady latają nawet, gdy pogoda nie dopisuje.
Birds are amazing things.
Ptaki naprawdę są fantastyczne.
It's a really cold, miserable, wet Welsh day, and yet you've got half a dozen swallows here feeding above the water.
Nawet w ten okropny, zimny i deszczowy dzień kilkanaście jaskółek krąży nad wodą.
And of course, even in weather like this, they have to feed because they've got chicks back at the nest, and if they don't feed, those chicks are going to die.
Oczywiście muszą polować nawet przy takiej pogodzie, bo w gnieździe czekają głodne pisklęta. Co prawda zwykle widzimy jaskółki, jak fruwają wysoko na niebie, bo właśnie tam w ciepłe dni są owady.
And what's interesting is that usually you see them feeding high up above the trees or up in the sky, because on a warm day, that's where the insects are.
Teraz deszcz zepchnął je nad powierzchnię wody, dlatego jaskółki też się tu przeniosły.
But now, of course, it's cold and wet, and the insects have been pushed down low, and so they're feeding above the surface of the water and along the banks. And what they do is they go along with their beaks open, and they're like a hoover.
Latają z otwartymi dziobami i wciągają wszystko jak odkurzacz.
So they're going to hoover up the insects like this.
Tak łapią dziesiątki, nawet setki owadów, które zanoszą pisklętom.
And they'll get dozens, sometimes even hundreds at a time. And then they'll go back and feed the chicks.
Jaskółki wybrały dolinę rzeki, podczas gdy świergotki łąkowe upatrzyły sobie wyżynne wrzosowiska. Ta para dochowała się zdrowej, silnej gromadki. Nie każda ma tyle szczęścia. W okolicy krąży kukułka, a to nie bez znaczenia dla przyszłości piskląt. Ta samica rozgląda się za miejscem do złożenia jaja.
And this is what the cuckoo's been looking for.
Właśnie tego szukała.
And it's hidden out away beneath the bracken here.
Gniazda ukrytego wśród trawy.
And the cuckoo has been perching on the pylons down there, where she's got a good all-round view of this area.
Siada na słupach i bacznie rozgląda się po okolicy, czekając aż świergotki opuszczą gniazdo.
And all she's doing is waiting for the pipit to leave its nest.
Wtedy wpada do niego i składa jajo.
She'll then dash in, lay an egg in there.
Specjalnie wybiera gniazdo świergotków łąkowych, bo jej jaja wyglądają identycznie.
And the cuckoos that target meadow pipits actually make their eggs look like meadow pipit eggs. That egg will then hatch out. The chicks will throw out all the other eggs, but the adult meadow pipits just feed that one chick then.
Kiedy wykluwa się młoda kukułka, wyrzuca z gniazda pozostałe jaja, żeby świergotki karmiły tylko ją. Świergotki bronią się przed tym, jak mogą. Kiedy wypatrzą w okolicy kukułkę, nie dają jej spokoju, próbują wypędzić ją z okolicy. Nie dlatego, że to kukułka, ale dlatego, że wygląda jak drapieżnik, który może zagrozić ich młodym. Próbują też ukryć gniazdo, ale ona wcześniej czy później znajduje je i podrzuca tam swoje jajo.
Tu leży z lewej strony. Różni się tylko jednym. Jaja świergotka mają jeden koniec ciemniejszy, ono nie. 2 tygodnie później wykluwa się z niego bezczelna kukułka. Jako piskle ma silne skrzydła, dzięki którym wyrzuci pozostałe jaja. Instynkt rodzicielski świergotków jest tak silny, że dalej będą karmić piskle, choć zostało tylko jedno i w niczym nie przypomina ich potomstwa. Z punktu widzenia świergotków to okrucieństwo. Dla kukułki zaś takie zachowanie jest niezbędne do przetrwania. Dobrze zamaskowane gniazdo to połowa sukcesu. Ptaki stosują różne strategie. Ukrywają je w krzakach, w drzewach, na niedostępnych skałach, pod ziemią i na budynkach. Kulik wielki zimę spędza blisko zbiorników wodnych, ale gniazda zakłada na ziemi z dala od wody. Ten wybrał sobie pole niedaleko Newtown.
It's a typical place for a curlew nest, but not really a typical curlew nest, because usually they lay 3 or 4 eggs hidden out the way.
Właśnie w takich miejscach kuliki zwykle składają jaja, choć to gniazdo jest nietypowe. Na ogół bowiem leżą w nich 3-4 jaja, tu zostało jedno.
There's only one here. What's happened, I don't know. It's difficult to tell. It may well be that a stoat or a fox has passed through and had the other eggs, or it may well be that she nested elsewhere, failed completely, and she's had time to lay just one more egg in a new place.
Co się stało? Trudno powiedzieć. Może lis wykradł pozostałe, a może samica najpierw zniosła kilka gdzie indziej i zdążyła tu zostawić to jedno. Nie wiadomo.
But it's a typical situation because they love these grass fields.
Ale reszta się zgadza. Kuliki zakładają gniazda w wysokiej trawie, bo są wysokie.
It's a big bird, so they need tall cover.
Swoje jaja doskonale ukrywają przed drapieżnikami.
She'll be tucked down here on the eggs, and even when she has to fly off, the egg is still superbly well camouflaged.
Zazwyczaj trawa zasłania je od góry tak, że są niewidoczne z powietrza.
And bear in mind that usually the grass is over like that, so from the air, you're going to see absolutely nothing. I better leave her, I think.
Niewiele kulików zakłada w Walii gniazda. Tutejsze warunki niezbyt im odpowiadają, bo łąki są dość niskie, więc drapieżniki błyskawicznie porywają jaja i pisklęta. Niektóre ptaki nie muszą ukrywać gniazd, bo same mają znakomity kamuflaż.
Rodzice zostawili to piskle na otwartej przestrzeni.
Now, if you're a bird that's decided to nest on the floor, then you've got to be really well camouflaged, and your young, the chicks, have got to be really well camouflaged too.
Ptak, który zakłada gniazdo na ziemi, musi mieć naprawdę dobry kamuflaż, a jego młode jeszcze lepszy. Pod tym względem nikt nie dorówna lelkowi.
And there's not a single bird in Britain that does that better than the nightjar.
Tuż obok mnie leży piskle lelka.
Just a few centimetres in front of me here is a nightjar chick.
Zbliża się 21.
It's nearly 9 o'clock at night now, and the parents have gone off to hunt, and they've left their chick behind on the floor like this, completely confident that it's so well camouflaged it will never be found by any passing fox or a badger or any predator at all.
Rodzice wyruszyli na polowanie i zostawili dziecko na gołej ziemi, pewni, że nie wypatrzy go ani lis, ani borsuk, ani żaden inny drapieżnik. Rzeczywiście, wtapia się w tło tak doskonale, że nie sposób je zauważyć.
And to find a chick like that in an area like this is almost impossible.
Aby nie zdradzić swojej obecności, piskle lelka leży nieruchomo nawet nocą. Z chwilą jednak, gdy wracają rodzice, głód bierze górę i maluch zapomina o ostrożności. Rodzice przynoszą mu owady, prawdopodobnie ćmy. Przenosimy się na północne wybrzeże Walii, nad cieśninę Menai, jedno z największych zbiorowisk ptaków brodzących. Ptaki, które żerują na dużych, otwartych przestrzeniach, muszą szczególnie mieć się na baczności przed drapieżnikami. Najskuteczniejsza metoda to trzymać się w dużej grupie. To ważne, zwłaszcza gdy nadchodzi noc. Kończy się żerowanie i ptaki szykują się do snu.
Wow, there must be, what, over 1,000 oystercatchers?
Ile ich się tu zebrało? Tysiące.
All packing into the end of this spit here.
Wszystkie gromadzą się na tym skrawku ziemi.
It's high tide, so the water's driven them off Traeth Lafan, the mud flats, onto the last little bit of safety, this linear bit of land.
Te ostrygojady uciekły tu z bagiennych rozlewisk przed przypływem, nie bez powodu. W okolicy grasują sokoły wędrowne, które upodobały sobie ostrygojady.
And there's a big advantage to this. This area is regularly hunted by peregrines, and peregrines will take oystercatchers.
A jako jeden z tysięcy ma się większe szanse przetrwania niż jako samotny ptak na odsłoniętym skrawku lądu.
And if you're one bird in amongst 1,000 over there, it's much, much safer than being one on its own right out here.
Kiedy stado lecących ptaków nagle zawraca albo zmienia kierunek, to pewny znak, że w okolicy pojawił się sokół wędrowny. Rzeczywiście, samiec wylądował na plaży i obserwuje sytuację.
Podąża ku niemu samica, prawdopodobnie jego partnerka. Niestety na plaży za dobrze rzucają się w oczy. Ich potencjalne ofiary błyskawicznie ratują się ucieczką. Sokół jednak jest szybki i sprytny. Leci nisko, żeby rozbić grupę. W zamieszaniu może uda mu się schwytać łup. To dość skuteczna strategia, ponieważ sokół wędrowny, jako jeden z najszybszych ptaków świata, potrafi atakować z prędkością 200 km na godzinę. Tym razem jednak się nie sprawdza. Ważny element sztuki przetrwania stanowi higiena osobista. Ptaki nieustannie czyszczą pióra. Nie tylko z zamiłowania do czystości. Od stanu upierzenia zależy szybkość lotu, a zatem również ucieczka przed drapieżnikiem i zdobywanie pożywienia. Posklejanych piór nie można też nastroszyć, by chroniły przed chłodem. Skrupulatnie więc pracują nad każdym piórkiem, utrzymując upierzenie w idealnym stanie. Większość ptaków ma gruczoł kuprowy, produkujący tłustą wydzielinę, którą dziobem rozprowadzają po piórach, dzięki czemu mogą one chronić ciało przed wodą. To szczególnie ważne dla ptaków wodnych, np. kaczka krzyżówka, która latem szuka ochłody, zanurzając się w wodzie. Od sierpnia ptaki migrujące, które spędziły lato w Walii, opuszczają ją, by przezimować w ciepłej Afryce. Większość żywi się owadami, a tu wkrótce zapasy się wyczerpią. Muszą ruszać na południe. Są jednak ptaki, które jesienią przylatują do Walii, szukając tu schronienia przed mroźną zimą na północy. Należą do nich łabędzie krzykliwe. Przyleciały aż z Islandii. Żywią się trawą, którą na północy wkrótce pokryje śnieg. W Walii nie zabraknie jej aż do wiosny.
Na plaży w Rhyl pojawił się kolejny podróżnik, który przebył jeszcze dalszą drogę, aż zza koła podbiegunowego.
These are snow buntings, smashing little birds.
To śnieguła.
And we tend to associate them with the Arctic or the tops of the Cairngorms, and that's where they breed.
Fantastyczny ptaszek. Kojarzy nam się z Arktyką albo z górami Szkocji, gdzie się rozmnaża, ale zimą dociera też tutaj, na plażę północnej Walii.
But in winter, they move down to lower ground. And one of their regular haunts is this beach in North Wales. And you've got to ask yourself, why come here?
Można spytać dlaczego.
It's not the most scenic beach in the world.
Nie jest to najbardziej malownicze miejsce świata.
But the reason is seeds. They're seed eaters like all buntings, and seeds blown by the wind get caught up on the pebbles on the beach and amongst this vegetation, this marram grass here.
Śnieguła szuka tutaj ziaren, które wiatr przywiał nad plażę. Przepada też za nasionami rosnących tu traw.
So it's ideal for them.
To dla niej wymarzone miejsce.
And because the beach is long enough, if they exhaust the supply in a small area like this, all they have to do is move along a little bit and then move along again.
Plaża jest dość długa, więc kiedy już oczyszczą jedno miejsce, przesuwają się dalej. I tak aż do wiosny.
And there's enough food here to last them all winter.
Zdumiewające, że ten mały ptaszek przemierzył pół świata, by znaleźć się właśnie na tej plaży. A dopóki będzie tu jedzenie, zimą będą tu śnieguły. Ucieczki przed chłodnym klimatem kontynentalnym szukają tu również mieszkańcy Europy. Kwiczoły i droździki przylatują do Walii ze Skandynawii. Tysiące szpaków zjawia się jeszcze, gdy jedzenia jest w bród. Ich przysmak stanowią owoce głogu. Jeden gość jest szczególnie urodziwy. Te jemiołuszki nieoczekiwanie pojawiły się na południu Walii. Przylatują tu tylko wtedy, gdy w ich rodzimej Skandynawii nie obrodzą stanowiące ich pokarm owoce. Wtedy w ich poszukiwaniu wyruszają na zachód. Miejscowe ptaki, które spędzają w okolicy cały rok, muszą konkurować z intruzami. Dlatego każdy stara się zjeść najwięcej jak się da. Niestety owoce szybko się kończą. Wtedy trzeba szukać głębiej. Ptaki odgarniają liście, szukając bezkręgowców. Jeśli zima jest łagodna i ziemia nie zamarza, nie mają większych problemów. Ale kiedy ściśnie mróz, sytuacja staje się dramatyczna.
W Brecon Beacons zima daje się we znaki. Mróz ścisnął na dobre. Śnieg zasypał wszystko.
I love weather like this. Everywhere is just completely white.
Uwielbiam taką pogodę. Ptaki za nią pewnie nie przepadają, bo na pokrytych śniegiem polach trudno o pożywienie.
But it's not so good for birds because with snow covering the fields, there's no food for them.
Na szczęście tam jest pole owsa.
Behind me, however, is a field full of oats.
Wybawienie dla niedużych ptaków.
And that is a magnet for dozens of small birds.
Ten skrawek ziemi przesądza o ich być albo nie być.
That one small field can be the difference between life and death for them.
Tym ptakom się poszczęściło. Gospodarze zostawili owies, żeby zimą miały co jeść. I zebrały się wszystkie w komplecie. Zięby i inne. Trznadle, droździki, nawet jery. Wszystkie one przybyły do Walii w nadziei na ciepłą pogodę, ale w tym roku się przeliczyły. A to nie jedyne głodne ptaki w okolicy. Zima to trudny okres także dla krogulców. Tu w jednym miejscu zebrały się same jego przysmaki. Atakuje znienacka, licząc na element zaskoczenia. Drobne ptaki mają do wyboru uciec albo próbować się ukryć. Są tak głodne, że wracają do jedzenia, ledwo drapieżnik zniknie im z oczu. Mają do wyboru śmierć z głodu albo w szponach krogulca. Dla dużych ptaków zima to również trudny okres. Nie są wtedy wybredne. Jedzą, co popadnie. Myszołowy kojarzą nam się zwykle z drapieżnikiem, który poluje na zwierzęta pokaźniejszych rozmiarów. Rzeczywiście, najchętniej poluje na zające, ptaki i pisklęta, ale nie pogardzi też bezkręgowcami.
Nieraz można go zobaczyć, jak szuka pożywienia na polu. Przypuszcza się, że w Walii żyje dużo myszołowów, ponieważ nie brakuje tu pastwisk bogatych w bezkręgowce. Myszołowy żywią się także padliną. Zimą, kiedy ziemia zamarznie, rozglądają się z nieba za jedzeniem. Ten wypatrzył resztki zostawione przez kruki. Myszołowy mają niewielkie dzioby, dlatego nie potrafią rozerwać padliny. Muszą czekać, aż zrobią to za nie kruki wyposażone w idealne dzioby. Potem siadają na rozszarpanych szczątkach i skubią mięso. Nad zbiorniki wodne Walii przylatują tysiące ptaków, które z Arktyki i północnej Europy uciekają tutaj przed mrozem. Zdarzają się jednak tak siarczyste zimy, że można się poczuć jak w Arktyce.
I've never seen the Mawddach Estuary look like this before.
Pierwszy raz widzę, żeby ten zbiornik zamarzł.
It's all iced up. And because we've had a succession of mild winters, I think we tend to forget that every now and again when you do have a very hard winter, even our estuaries freeze up.
Po kilku łagodnych zimach zdążyliśmy zapomnieć, że czasem i tutaj potrafi ściąć mróz. A to bardzo zła wiadomość dla tysięcy ptaków, które przyleciały tu z rosyjskiego koła podbiegunowego.
And that is very bad news for the hundreds of thousands of birds that escape the cold of the Russian Arctic, the Far East, just to come here.
Nie wiadomo, czy tu sobie poradzą, bo okolica coraz bardziej przypomina Arktykę.
So it's going to be extremely hard for them. And you know, to be honest, it looks more like the Arctic here now.
Dla nas ten zimowy krajobraz może wyglądać urokliwie, ale dla ptaków to dramat. Nie znajdą tu pożywienia. Kulik, który wygrzebuje jedzenie głęboko z ziemi, nie przebije zmrożonej powierzchni. Na szczęście mróz nie ściął strumieni. To dla ptaków jedyna nadzieja na przetrwanie. Mogą szukać pożywienia w miękkim podłożu. Wiele z nich jednak nie przetrwa tej surowej zimy, zwłaszcza w głębi lądu.
Dlatego warto im pomóc, szczególnie w najtrudniejszych chwilach. W nagrodę otrzymamy jeden z najsympatyczniejszych spektakli, jakie można zobaczyć. W następnym odcinku dowiemy się, jak ptaki przystosowały się do życia wśród ludzi, jak wykorzystują konstrukcje i budowle, które wznosimy. I co robią z naszymi odpadkami. Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Anna Maria Nowak. Konsultacja dr Izabela Olejniczak i Paweł Boniecki. Czytał Maciej Gudowski.